Ciągle dostaję od was pytania. Ej, Popo, możesz pokazać mi, jak ty robisz tę animację? Moja odpowiedź to oczywiście nie. Ma sprawy, pokażę ci, jak robię tą animację. Co prawda, w tym odcinku pokażę wam mój proces tworzenia animacji. Może być on trochę chaotyczny, ponieważ tak naprawdę co projekt dodaje jakiś nowy proces. Jeśli jednak chcielibyście, abym nagrał osobny poradnik do tego, jak zacząć tworzyć w ogóle takie animacje, zostawcie lajka pod filmem. Jeżeli zobaczę, że jest ich dużo, to od razu biorę się za nagrywanie. Mój proces zaczynam od znalezienia pomysłu na odcinek. Co prawda, większość moich odcinków powstała totalnie randomowo. Pomysły, które możecie u mnie obejrzeć, powstały w tak zwanej wolnej chwili, gdy miałem kupę czasu, by to przemyśleć. Hehe, zrozumiałeś żart, nie? Bo wiesz, miałem kupę czasu, a ja byłem wtedy na kibelku i... Mniejsza. Jednak teraz staram szukać się trendów i nowości, choćby na zagranicznym YouTubie. Gdy mam już pomysł, przechodzę do pisania scenariusza. W pierwszej kolejności zapisuję sobie wszystkie wcześniej zebrane informacje o pomysłach oraz inspiracjach, które chcę, by znalazły się w animacji, a później daję ponieść się fantazji.
3 days later.
I'm dying. Help me.
A tak wygląda mój scenariusz, który napisałem do odcinka Grzybobranie Egze. Zapomniałem dodać, że do pisania scenariusza używam dokumentów Google. Scenariusz mam już gotowy, więc przechodzę do tworzenia storyboardów. Mają one na celu pozwolić mi zwizualizować kluczowe sceny w animacji przed rozpoczęciem całego procesu animowania. Storyboardy robię w programie Adobe Animate przez stworzenie 6 prostokątów, na które będę nanosił uproszczone szkice sekwencji. Macie tutaj przykład mojego storyboardu z odcinka Grzybobranie Egze i jak to ma się do całości filmu. Kolorowy grzyb. W środku lasu. O, o. Gdzie ja jestem? Do nagrania audio używam Adobe Audition oraz mikrofonu Blue Yeti. Na drugim monitorze odpalam sobie wcześniej napisany scenariusz, przechodzę do programu, zmieniam ustawienia sample rate na 44 100 oraz 16 bitów. Takie ustawienie pozwoli mi korzystać z pełni jakości dźwięku w programie Adobe Animate. Po nagraniu ścieżki audio przesłuchuję całość i ręcznie usuwam takie elementy jak przypadkowe kliknięcia myszki, czy też moje sapanie między czytaniem wierszy w scenariuszu. Gdy surowa jakość audio mnie zadowala, przechodzę do jej obróbki. Moja obróbka głównie opiera się na odszumieniu audio i wyrównaniu każdego dźwięku. Cały proces macie przedstawiony.
A teraz posłuchajmy sobie różnicy przed obróbką i po niej. Ciągle dostaję od was pytania: ej Popo, możesz pokazać mi, jak ty robisz na animację? Moja odpowiedź to oczywiście nie. Ma sprawy, pokażę ci, jak robię tą animację. Ciągle dostaję od was pytania: ej Popo, możesz pokazać mi, jak ty robisz na animację? Moja odpowiedź to oczywiście nie. Ma sprawy, pokażę ci, jak robię tą animację. Animatic. Pokrótce jest to uproszczona animacja postaci z planowanymi ruchami kamery oraz już z dodanym głosem. Jest on dla mnie czymś nowym i w praktyce pierwszy raz zastosowałem go w odcinku Najpiękniejszy tablet graficzny na świecie, jednak na ten moment wydaje mi się on niezbędny przy moich następnych animacjach. No i doczekaliśmy się, możemy przejść do animacji. Od początku przygody z animacją korzystam z programu Adobe Animate. Uważam, że jest to świetny program do animacji, ponieważ jest strasznie intuicyjny i każdy, kto już kiedyś korzystał z Photoshopa czy też z After Effectsa, powinien szybko w nim się odnaleźć. Nie mógłbym też animować, gdyby nie tablet graficzny. Aktualnie używam Artista 15.6 Pro od firmy XP-PEN. Jest to świetny tablet graficzny z ekranem, który pozwolił mi wskoczyć poziom wyżej w animacji. Jednak wcześniej używałem tabletu Deco 01 V2 Line Friends Edition, również od firmy XP-PEN, który sprawdzał się świetnie. A mój pierwszy tablet graficzny, na którym stworzyłem swoją pierwszą animację, był to tablet Deco 01, również od firmy XP-PEN. Recenzję tych tabletów możecie zobaczyć u mnie na kanale, a ja chcę wam przedstawić jeszcze świąteczną ofertę firmy XP-PEN, która przy zakupie tabletu graficznego w okresie świątecznym pozwoli wam zaoszczędzić kupę kasy, a na dodatek, podarowując komuś taki prezent, macie gwarancję jakości, którą sam mogę naprawdę polecić. Większość animatorów animuje w 24 klatkach, jednak ja animuję w 30. To moja osobista preferencja. Uważam, że wtedy ruch animacji wygląda dużo lepiej przy mniejszej ilości rysowanych klatek. Przykład. A tak wygląda mój cały gotowy projekt. Jak możecie zauważyć, moje projekty mają bardzo dużo warstw. Zdaję sobie sprawę, że jest to gubiące, a odszukanie jakiegoś konkretnego elementu pochłania mi mnóstwo czasu, jednak do tej pory rzadko kiedy zagnieździałem jakieś większe elementy typu tło w symbolu. Z symboli korzystam tylko, jak chcę uzyskać jakiś powtarzalny ruch typu chód, bieg, czy też gradient, który był ostatnio na grzybie.
Jednak w następnej animacji spróbuję stworzyć tło całkowicie w Photoshopie. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast jeśli chodzi o lip sync, czyli poruszanie ustami do dźwięku tak, by jak najbardziej przypominała naszą mowę, mam stworzony symbol, który jest zapisany w osobnym pliku i gdy już skończę całą animację, przerzucam taki plik do projektu na osobną warstwę, wchodzę w obiekt i wybieram próbnik klatek. Dzięki temu w wygodny sposób będę mógł wybierać dowolną klatkę, która znajdowała się w symbolu. Ważne, by zapętlenie ustawić na jedną klatkę. Teraz przesuwając się po timeline myszką, staram się dopasować usta do sylab tak, by po tworzeniu to ze sobą w miarę wyglądało. Po skończeniu całości eksportuję animację jako film, przy czym tworzę nowy folder, gdzie każda klatka będzie zapisana osobno. Do edycji animacji używam programu Premiere Pro. By otworzyć naszą animację, musimy przejść w File, Import, odszukać nasz folder, w którym mamy zapisany film i kliknąć w pierwszą klatkę. Ważne, by ta opcja z sekwencją była zaznaczona. Program automatycznie utworzył mi sekwencję w 24 klatkach, a że animacja jest w 30, trzeba to zmienić. A tak wygląda cały mój plik po dodaniu efektów dźwiękowych oraz muzyki. Utwory muzyczne bez praw autorskich staram zawsze znaleźć się na YouTubie. Co do efektów dźwiękowych, to używam do nich również YouTube'a, jak i strony zapsplat.com oraz freesound.org. Jeśli jakiś dźwięk mnie nie zadowala lub po prostu go nie ma, staram sam się go odtworzyć. Do eksportu używam formatu H264 oraz preset ustawiam na High Bitrate. To tyle. Teraz pozostaje tylko wrzucić film na YouTubie, ustawić wszystkie karty i czekać na aplauz. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że chociaż trochę mogłem Ci przybliżyć mój proces tworzenia animacji. Pamiętajcie, że jeśli pod tym filmem będzie masa łapek w górę, nagram dla Was poradnik, jak samemu możesz zacząć takie animacje tworzyć. Do następnego. Pa pa!